Wicemarszałek województwa śląskiego, panie marszałku, dzisiaj Dzień Edukacji Narodowej w małej gminie w województwie śląskim, ale jednak się pan zdecydował przyjechać.
W ogóle bardzo często lubię odwiedzać takie małe miejscowości, dlatego że tak naprawdę bardzo duże zainteresowanie, jak i duże zaangażowanie w realizacji każdej inicjatywy. I Dzień Edukacji Narodowej dla takiej małej miejscowości jest dużym wyzwaniem, ale ja już nie jestem pierwszy raz w gminie Mykanów i zawsze dobrze zorganizowany.
To nie pan odpowiada za oświatę w Urzędzie Marszałkowskim jako wicemarszałek, tylko marszałek Mariusz Kleszczewski, ale panowie spotykacie się, rozmawiacie na zarządach. Dzisiaj mamy skalę mikroedukacji, a w skali makro województwa śląskiego jak ta edukacja dzisiaj wygląda?
No też powiem, mamy problemy w zakresie finansowania, bo wiadomo, że subwencja często jest niewystarczająca na zadania związane z oświatą, no i trzeba znaleźć z własnych dochodów środki finansowe, żeby oświatę wesprzeć. I podobna sytuacja jest na pewno w każdej gminie naszego województwa czy kraju, że ta subwencja, która jest dawana, nie wystarcza, szukają środków finansowych, a nieraz decyzje drastyczne podejmują wręcz z reorganizacją, czyli nawet likwidacją szkół. Na razie my w województwie staramy się tak, żeby nie prowadzić do likwidacji szkół, bo takie szkoły ponadmaturalne są w naszej gestii.